Jednym z najczęściej oglądanych materiałów na moim kanale jest film, w którym staram się odpowiedzieć na pytanie, którą konsolę wybrać, czy Xbox One, czy PlayStation 4. Problem polega na tym, że ten film ma już chyba ponad 2 lata, chyba jest z 2014, gdzie jeszcze w sumie nawet niektórych rzeczy nie było na 100% wiadomo ani o Xbox One, ani o PlayStation 4. Mamy rok 2016, konsole są już 2 lata na rynku, wyszło sporo fajnych gier na jedną i na drugą platformę, wiemy już dużo więcej. Myślę więc, że to dobry moment, żeby zrobić nową wersję tego filmiku, edycję 2016. Zatem zapraszam. Zanim zaczniemy, słowem wstępu chciałem tylko wspomnieć, że nie jest moim celem wywołanie kolejnej wojny. Nie chcę, żeby właśnie znowu w komentarzach pojawiły się przepychanki, co jest lepsze. Jeżeli masz PlayStation 4, jesteś zadowolony, no to super. Jeżeli masz Xbox One, jesteś zadowolony, to też super. Generalnie uważam, że obie te konsole są dobrym wyborem, obie te konsole potrafią dostarczyć rozrywki i na obie te konsole pojawiły się jakieś fajne gry. Także no, bez hejtu. Właściwie swój materiał kieruję do konkretnego typu ludzi zastanawiających się, którą konsolę kupić, bo generalnie uważam, że są takie dwa główne typy. Pierwszy typ, który można podzielić w sumie jeszcze dwa takie mniejsze podtypy, to jest typ ludzi, którzy na przykład lubią Uncharted 4 albo lubią Gears of War, no lubią po prostu konkretne marki gier. No i wtedy wiadomo, nie ma wyjścia. Jeżeli chcecie zagrać w Uncharted 4, musicie kupić PlayStation 4. Jeżeli chcecie zagrać w Gears of War, to musicie kupić Xbox One. Proste. No i takim podtypem tego typu konsumentów jest moim zdaniem typ ludzi, którzy po prostu są związani z konkretną marką i nie patrzą właściwie na nic innego, tylko o, Sony biorę, albo Microsoft biorę. To akurat uważam za średnio rozsądne, ale okej. No ale mój materiał skierowany jest do ludzi, którzy chcą kupić konsolę, ale nie mają jakichś konkretnych preferencji, w sensie ani jakoś specjalnie są związani z marką, ani też żaden z ekskluzywów jakoś szczególnie do nich nie przemawia. Chcą po prostu kupić konsolę i chcą za pieniądze, które wydadzą, no otrzymać możliwie jak najwięcej. Sądząc po komentarzach, które otrzymuję, wydaje mi się, że takich ludzi jest całkiem sporo. Jasne, to jeszcze wchodzi w grę taki element jak, że na przykład nasi znajomi mają konsolę PlayStation 4 albo Xbox One i chcielibyśmy z nimi zagrać, no to wtedy to też no, jest pewien argument za konkretną konsolą. A ogólnie skupię się na wartości, którą no, otrzymuje gracz, który kupi daną konsolę. Zatem porównam sobie PlayStation 4 i Xbox One. Jedziemy.
Pierwszym punktem są usługi sieciowe. Zarówno PlayStation 4, jak i Xbox One wymagają płacenia abonamentu za to, byśmy mogli grać w gry multiplayer. No i obie te usługi oferują coś takiego jak darmowe gry, znaczy darmowe, co miesiąc. No i jeżeli chodzi o jakość tych gier, to tutaj zdania są podzielone. Ogólnie większość ludzi, którzy mają PlayStation 4, to wydają się niezadowoleni z tego, jakie gry dostają, bo po prostu dostają bardziej takie gry niezależne, gry indie. Natomiast na Xbox One ostatnio zaczęły się pojawiać naprawdę całkiem spoko tytuły. No i właśnie, jeżeli chodzi o tego typu dodatki, no to Xbox One w tym momencie wydaje się wypadać lepiej i to nawet w oczach użytkowników PlayStation, którzy często narzekają na fanpage'u PlayStation Polska na to, jakie gry dostają. Mało tego, na Xbox One dzięki temu, że ma wsteczną kompatybilność, do czego jeszcze później wrócę, to wszystkie gry, które otrzymujemy na Xbox 360 w ramach abonamentu, bo Xbox 360 też ma taką usługę nadal, że dostajesz darmowe gry, to wszystkie te gry działają też na Xbox One właśnie w formie wstecznej kompatybilności, co daje ludziom jeszcze więcej gier. Kolejnym elementem usług sieciowych jest ich stabilność. I tutaj <laughs> Xbox One też wypada lepiej, no bo niestabilność PlayStation Network jest już wręcz legendarna i powstają na ten temat memy i żarty. Ja osobiście przyznam szczerze, ani razu nie miałem takiej sytuacji, że chciałem w coś strasznie zagrać online i akurat wtedy nie działało. Jeżeli chodzi o szybkość ściągania, to po ostatnim update'cie softu, no to się znacznie poprawiło i właściwie już teraz nie mam problemów ze ściąganiem. Aczkolwiek no nie da się ukryć, że jednak PlayStation Network zaliczyło więcej wpadek. Co nie oznacza, że Microsoft ma czyste konto, bo oni też swego rodzaju wpadki zaliczyli. Natomiast na pewno Microsoft ma lepszą infrastrukturę i po prostu matchmaking i wszystkie te inne usługi okołogrowe działają po prostu sprawniej. Obie te konsole oferują też możliwość streamowania naszego gameplayu bezpośrednio na Twitch i kilka innych mniej znanych usług, jak na przykład Ustream. Natomiast PlayStation 4 ma jedną przewagę, że oferuje w tym momencie streamowanie do YouTube, czego na razie na Xbox One nie uświadczymy. Także jeżeli bardzo na tym zależy, to w tym momencie jedyną opcją jest PlayStation 4. Ale ogólnie, gdy się zbierze to wszystko do kupy, właśnie stabilność sieci, te gry, no to Xbox One wydaje się w tej kategorii prowadzić.
Kolejnym punktem jest wsteczna kompatybilność. I tutaj <laughs> właściwie Xbox One prowadzi na starcie, po prostu ma wsteczną kompatybilność, natomiast PlayStation 4 nie ma, a przynajmniej nie w takiej formie, w jakiej byśmy chcieli. To znaczy, żeby zagrać w gry z PlayStation 3, musimy wykupić abonament usługi PlayStation Now, która chyba aktualnie nawet nie działa w Polsce. I ona po prostu umożliwia nam streamowanie gier z serwera, także gry nie są lokalnie odpalane, tylko po prostu do nas jest przesyłany obraz i w ten sposób możemy sobie zagrać w jakieś gierki z PS3. No tylko trzeba za to dodatkowo zapłacić, nawet jeżeli mamy w domu płytkę z tą grą. Jeżeli chodzi o wsteczną kompatybilność z PlayStation 2, no to ostatnio zaczęły się pojawiać takie porty gier z PlayStation 2 w formie po prostu gier, które możemy kupić w PlayStation Store. I tutaj też nie ma takiej opcji, że włożymy płytkę i za darmo możemy ściągnąć sobie wersję na PlayStation 4. Nie, musimy zapłacić drugi raz. Natomiast na Xbox One wsteczna kompatybilność działa tak, że mamy płytkę z grą na Xbox 360. Jeżeli gra jest na liście kompatybilnych gier, to możemy włożyć tę płytkę do Xbox One i za darmo ściągnąć sobie wersję, która działa na naszej nowej konsoli. Mało tego, jeżeli kupiliśmy kiedyś coś na Xboxie 360 w wersji cyfrowej i ta gra znajduje się na liście gier wstecznie kompatybilnych, to też możemy za darmo ściągnąć sobie wersję działającą na Xbox One. No i Microsoft zamierza oczywiście cały czas dodawać nowe gry do tej listy. Na razie jest chyba około 100 gier na liście, czy ponad 100, więc no nie wszystkie gry działają, ale ta lista będzie stopniowo rozwijana. No i to, w jaki sposób to działa, jest naprawdę zajebiste, także jeżeli chodzi o wsteczną kompatybilność, no to Xbox One bez dwóch zdań jest na czele. I ostatnim aspektem, który wydaje mi się być istotny dla konsumentów, którzy szukają właśnie nowej konsoli i nie mają jakichś istotnych preferencji co do jednej albo drugiej marki, jest support w formie aktualizacji oprogramowania. Na obu tych platformach ukazały się już aktualizacje, które dodają naprawdę duże, duże nowe feature'y. Jednak jeżeli chodzi o tempo ich wydawania, no to <laughs> Microsoft prowadzi, bo wydaje je zdecydowanie częściej. Oczywiście nie jest to coś, na co każdy będzie zwracał szczególną uwagę, ale to jest coś, co ja zauważam, po prostu <laughs> lubię update'y softu i właśnie zazdroszczę trochę użytkownikom Xbox One, że tak często dostają nowe update'y z nowymi feature'ami. Ostatnio nawet dostali update, który zupełnie zmienia interfejs, ulepsza go, że wszystko da się szybciej zrobić. Bardzo fajna rzecz. Natomiast interfejs na PlayStation 4 praktycznie cały czas jest taki sam i nadal brakuje w nim niektórych podstawowych funkcji. Na przykład segregowania gier za pomocą folderów. Oczywiście nie mówię, że nowy dashboard Xbox One jest super idealny i też jest wszystko w tip-top i niczego nie brakuje, Aczkolwiek jest na pewno krok w dobrą stronę. Także tak to wygląda. Gdy ktoś w tym momencie właśnie zapytałby, którą konsolę lepiej kupić, no to najpierw zapytam się, w jakie gry chce zagrać. Jeżeli ekskluzywy tej osoby nie obchodzą, po prostu chce dostać konkretną konsolę, na którą zagra sobie w gry multiplatformowe i będzie zadowolona i dostanie po prostu jak najwięcej za te same pieniądze, no to wskazałbym na Xbox One. Przecież dzięki wstecznej kompatybilności na przykład ktoś, kto nie grał w gry z Xboxa 360, nie musi czekać teraz na remaster, tylko po prostu może kupić sobie tanio na Allegro używaną wersję tej gry, wsadzić płytkę i ściągnąć wersję, która działa na ich nowej konsoli. Także tak to wygląda na styczeń 2016, oczywiście w tym roku może się wszystko zmienić. No i też zaznaczam, że duża część z tych plusów, które ma konsola Microsoftu, wynika z tego, że Microsoft jest teraz na drugim miejscu, więc bardziej się stara właśnie, dają lepsze gry, dbają właśnie o ten soft konsoli. Natomiast no, PlayStation 4 mimo braku ekskluzywów w zeszłym roku, znaczy na koniec zeszłego roku, to sprzedało się 5 milionów przez święta, także PlayStation 4 ma się dobrze. Ale jeżeli chcemy być obiektywni, to wydaje mi się, że trzeba przyznać Microsoftowi, że robią dobrą robotę. Także to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Tak jak mówiłem, nie chcę wszczynać kolejnej wojny. Jeżeli masz PlayStation 4, jesteś zadowolony, to super. Nie mówię ci, żebyś sprzedawał tą konsolę. Jeżeli masz Xbox One, jesteś zadowolony, no to też super. Także dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!